You and I, you and I.
Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Zuzanna Staszczyk, TVreklama. Znajdujemy się na konferencji Prime MMA 14 z Dominikiem Pudzianowskim.
No witam was, witam kochani.
Nie pomyliłam imienia, tak jak twój konkurent.
No wiesz, on nie wie, ile nas tych Pudzianowskich jest, no to wiesz, zgubił rachubę, no widocznie jest w tak zwanej fazie zen chyba.
A jak się właśnie poczułeś, kiedy on próbował tak jakby umniejszać tobie i też twoim umiejętnościom, mówiąc, że żyjesz w cieniu swojego brata Mariusza?
Wiesz, ja nie żyję w cieniu, bo jestem najstarszy z braci i ja na przykład nie budowałem takich social media jak mój brat jeden czy drugi. To wiesz, no może ktoś powiedzieć, dlaczego, bo nie ty. Dlatego ja, bo ja nie chciałem. Ja nie chciałem być na przykład taki jak Mariusz, na przykład trenowałem oczywiście, ale wiesz, no Mariusz jest swoją marką, Krystian swoją marką, ja Dominik swoją, wiesz. Teraz na pewno będą wszyscy nas porównywać.
Porównywać jakoś do siebie?
A ja, słuchaj, każdy ma swoje jakieś tam linijkę, do której chce. Ja sobie trenuję, ważę prawie 100 kilo, fajnie ciało wygląda. 49 lat skończone i wychodzę sobie i biegam sobie i trenuję na siłowniach. Nie, i nawet powiem szczerze, wielu kolegów mówi, że tobie się chce. Tak, bo lubię, kocham sport.
A jeśli chodzi właśnie o wystąpienie tutaj tej federacji, to podchodzisz do tego jako takiej przygody? To jest takie for fun typowo dla ciebie?
Powiem szczerze, w takim wieku, że dostałem taką szansę od włodarzy. Wiadomo, że jest konflikt akurat tutaj na stronie Ciosa akurat, bo tam wiesz, pruje się do Mariusza o jakieś tam podteksty, bo on kolega.
Tak, w sensie on z Natanem generalnie tam.
Tak, tak. A ja wiesz, ja to się znalazłem, jak to mówią, w środku tego całego zamieszania, gdzie było na początku, kiedy włodarze zadzwonili do mnie, mówi, mamy dla ciebie zawodnika, aby chciał z tobą wystartować. Ja się dowiaduję po 4 dniach, że zmieniają mi na Adriana Ciosa. Ja mówię, on
A kto to miała być ta osoba pierwotna, że tak powiem, która miała być zamiast Adriana?
Dax miał być pierwszym moim zawodnikiem, ale że włodarze zmienili na Adriana Ciosa, bo mówią, że to będzie bardziej medialne.
A, okej. Bardziej medialne, tak.
Tak, bo jest konflikt, bo jest to, bo jest tamto. No on pruł się dzisiaj, że ja się bałem. Nie, ja po prostu chciałem to przespać się z tym, bo nie znałem człowieka, bo tam nie śledzę jego kariery. Tam ostatnio gdzieś w internecie wyczytałem akurat, no bo chciałem się dowiedzieć, kto to za człowiek, co on robi, jak robi, że pruł się do Mariusza, że tacy jesteśmy czy tacy. Ja zawsze mówię, najpierw trzeba coś osiągnąć i sobą reprezentować, żeby coś o kimś powiedzieć, bo łatwo się dzisiaj każdego ocenia, nie znając. Ale wiesz, on takie właśnie jakby nie Mariusz, czy Mamed, czy Janek Błachowicz, czy Jura, z kilku zawodników, którzy, czy Materla nawet, oni dzisiaj mówią, bo by z tym czy z tamtym chcieli zawalczyć, ale to są ikony i takie ikony budują właśnie takie Prime, Fame, Fen, inne federacje. No to ja mówię, fajnie do kogoś krzyknąć, ja też do ciebie mogę powiedzieć, chodź wyjdziemy na Na Prime czy gdzieś tego, bo dzisiaj...
Teraz większość ludzi tak właśnie szuka walk w ten sposób.
Tak, no chcą gdzieś zabłysnąć w social mediach, no to trzeba tak samo jak kilka nazwisk jest, czy Marcin Najman, wszyscy to, jak to mówią, kolejkę mają do nich, żeby zawalczyć. Dlaczego? Żeby zaistnieć.
A co uważasz o Marcinie? O jego postaci medialnej?
Powiem szczerze, że dla mnie to jest po prostu cesarz w tym temacie, on wie z kim powiedzieć, tak, ja go szanuję, bardzo się lubimy, ja na Marcina złego słowa nie powiem, nawet powiem szczerze, brutalnie zadzwoniłem do niego, podpytać się.
Okej. Żeby cię zbriefował, tak?
Nie, powiem, zadzwoniłem do niego zapytać się, kto to jest Adrian Cios, bo mówi, no co, nie, no wiesz, zapytałem się to po prostu, bo wiesz,
A, okej. I co ci powiedział Marcin, tak w skrócie? Jak go opisał?
mówi, uważaj na niego, bo tylko dwie rzeczy robi, dużo krzyczy, a później, wiesz, żeby ci nie zwiał przed walką. Ja mówię, zobaczymy.
Okej.
Myślę, że postawi, bo jeśli on jest taki strasznie napalony na jednego z Pudzianowskich, a teraz widzę, że się już odpalił w moim kierunku, czyli będzie na pewno w internecie i w innych social mediach huczało o tym. No liczę się z tym, że nawet i będzie no, w drugą stronę, że pojadą też po mnie, że jakieś tam będą, bo ja dlaczego to, dlaczego tamto, a po prostu chcę się sprawdzić. Zobaczymy, pożyjemy, ring zweryfikuje 11 października.
Oglądałeś walki Adriana?
Szczerze, uwierz mi, jak byłem w Płocku z Marcinem wtedy. Tak to nie oglądałem. Ja dopiero od 2 tygodni, dowiadując się o tym, od tygodnia dopiero weszłem na salę.
Okej.
<laughs> I także dopiero usiądę sobie.
Ale generalnie jesteś ciągle w treningu, w sensie ciągle ćwiczysz.
Tak, ja siłownię, tak, ja ruszam się tam po troszeczku, tylko na pewno nie MMA, bo cały czas siłownia to jest moja miłość życia i tego mi nikt nie zabroni. A to, że wyszło co wyszło, no teraz trzeba po prostu zmienić trening. Mamy jeszcze 3 tygodnie.
Ale nie jest to twój debiut we frikach, bo już występowałeś w Klaucie.
Tak, w Klaucie występowałem, a pierwsza moja była na Wotorę, na gołe pięści.
Na gołe pięści.
Także ja się tam, wiesz, no nie boję się po pysku dostać. Będzie, myślę, że fajna bibka będzie. A czy Adrian sprosta temu, co ja przygotuję? Zobaczymy, no bo paru chłopaków powiedziało, jak trenować, co trenować, jak się do niego przygotowywać. Zobaczymy, no myślę, że będzie fajna biba.
Odczułeś to jako swego rodzaju roast? To, co on robił w twoim kierunku, że mówił, że jak to jest żyć w cieniu brata, jak ty się czujesz, że jesteś cały czas jakby taki popychadłem, on to określił, tak?
Ale jeśli ci powiem tak, jeśli bym był w cieniu brata, to nie bym był w tym miejscu, gdzie jestem. Ja stawiam w swoim życiu różne wyzwania, a każdy z nas tu na pewno, ja nie chcę się z nikim nie wzoruję się. Tak samo ja na przykład, mnie ojciec, dla mnie jest autorytetem tylko ojciec, bo nauczył nas ciężkiej pracy, osiągnąć sukcesy przez sport, systematyką, a nie na przykład balowaniem, piciem, pokazywanie się z tym, obliżanie kobiecie czy innym rzeczom. Ja nie bawię się w takie rzeczy, my jesteśmy, jak znasz naszą rodzinę, jesteśmy normalnymi chłopakami, którzy nie budują się na Po pomówieniach, oszczerstwach, ubliżaniu, tylko prawdziwi sportowcy i dlatego nas ludzie szanują. Wiadomo, że jedni cię będą kochać, drudzy nienawidzić, no bo, ale to jest tylko, wiesz, mi kiedyś przyjaciel powiedział, to jest tylko ludzka zazdrość. Ja nikomu niczego nie zazdroszczę, ciężko pracuję. A jeśli taki człowiek jak Cios ubliża mi, bo ja jestem taki, nie znając mojej osoby, nie rozmawiając, bo gdzieś tam wyczytał, że ja jestem taki czy taki, to jest tylko jego zdanie. To teraz jedna osoba ma podważyć dobre słowo, których na przykład o mnie w moim miejscowości mówią, że jestem taki czy taki. Teraz jedna osoba powie, że mnie nie lubi. To mam z tego płakać, schować się? Nie. Jestem przygotowany na to, że będzie mnie jechał po mnie, ale ja na spokojnie, ja to zawsze powtarzam. Klatka weryfikuje.
Szukasz coś na niego? Też chcesz go jakoś pocisnąć, czy w ogóle się na tym nie skupiasz?
Nie. Nie, nie, ja spokojnie. Ja po prostu na jego pytania będę odpowiadał. Ja mu też zadam kilka pytań.
Na drugiej konferencji, tak? Coś szykujesz?
Kilka pytań, które zapytam się, dlaczego tak twierdzi, że jestem taki czy taki.
Większego? Okej.
A ja mam rodzinę, ja mam swoich przyjaciół, to jest moje grono zamknięte, to jest dla mnie autorytet. A kto mój na temat sądzi, to jest tylko jego wola. Każdy ma prawo się o nas wypowiedzieć. A czy my to podźwigniemy, czy hejt przyjmiemy jako krytyka? Ja już jestem przyzwyczajony przez moich braci, że dostaliśmy nieraz takie pociski, bo po to, bo tamto. Także mnie to już słowa nie ranią. O, może tak.
A czy sądzisz właśnie tak jak sugerowali tutaj prowadzący, że przez walkę z tobą chce sobie utorować drogę do walki z Mariuszem?
Powiem tak, jeśli by doszło do tego, to dla mnie to Mariusz musiałby duże zera dostać za nich, bo
A zgodziłby się generalnie, myślisz, czy...
nie wiem, powiem ci tak, to nie mi osądzać, bo on z menadżerką na ten temat i ze swoim sztabem określa, czy chce to podjąć, czy nie chce. Wiesz, nie mogę powiedzieć, co Mariusz myśli, czy to Krystian, czy... Ja po prostu robię swoje, nie wzoruję się na kimś, tylko po prostu chcę sam coś pokazać, że Dominik to Dominik.
A czy uważasz, że nieodpowiedzialną postawą jest chociażby to, że dzisiaj Adrian, wiedząc, że ma walkę, pił i był pijany?
Powiem szczerze, nie osądzam, bo wiesz, nie sprawdzaliśmy, czy on pił, czy on... A to, że powiedział, tak, mówił.
A czy tak mówił, tak mówił. <laughs> Myślę, że nie kłamał, bo raczej nie miałby powodu.
Słuchaj, wiem o tym, że słyszałem z opowieści tak akurat kilku osób, że baluje. Ale ja nigdy nie lekceważę przeciwnika, bo wiesz, on kilka walk stoczył, wie jak się zachować w ringu, a to, że jest, ma dość mocne słownictwo i wiem o tym, że każdemu łatę doklejał, liczę się z tym.
A to, co jest na twojej twarzy, te plastry, te siniaki, to podczas jakiegoś sparingu, czy...
A to po prostu mały wypadek na sparingu jednym. A teraz akurat niedawno było coś.
A, okej. Czyli ciężkie treningi z tego wychodzi.
No niestety, no muszę przygotować się, a ja lubię ciężko pracować i zostawiam serducho na macie. Dla mnie, że się krew leje czy coś, że dostanę w nos, nie, żaden problem.
Myślisz, że Adrian cię lekceważy trochę? Że trochę jakby nie wie, do kogo w cudzysłowie skacze?
Wiesz, myślę, że on też gdzieś tam ma z tyłu głowy, że nie wolno lekceważyć nikogo, a że on żyje sobie swoim życiem i każdego musi zjechać, no bo to jest jego cała taka otoczka jego życiowa. Trudno, zobaczymy, no.
A co uważasz o tym, co się zadziało na panelu? Że tam ktoś wkroczył, sypnął czymś w oczy?
Czy to jest przesada?
Szczerze powiem tak, nie powinno być takich historii, bo to, wiesz, źle później świadczy o federacji, a wiesz, nie wolno takich rzeczy doprowadzać, no bo, a nie daj Boże, byłby kwas czy coś, by się coś stało, bo ja też myślałem, że tak, też właśnie się przestraszyliśmy, to każdy się odchylił, bo tak momentalnie to się wydarzyło, no i trochę tak, no i w pewnym momencie każdy w szoku.
Dokładnie, ja na początku tak myślałam, że to jakiś gaz pieprzowy, szczerze. Ochrona trochę nie, właśnie nie widziała chyba tego momentu.
Nie wiem, nie będę osądzał, wiesz, no bo to się tak szybko stało i powiem szczerze, że brutalnie trochę się to wszystko wydarzyło, ale no, powiem, krew się mało, mało nie polała.
Tak, to były sekundy dosłownie.
Ja to zawsze mówię, no właśnie na takich konferencjach różne historie się zdarzają, a włodarze też tego, bo nawet parę, jak byliśmy na rozmowach, żeby unikać takich, no ale publiki nie utrzymamy, no nie będzie.
A, czyli mieliście całe jakby briefowanie, żeby nie było takiej ciężkiej patologii, okej.
Tak, tak, i włodarze sobie bardzo to myślę, że
To inaczej niż na Prime, zwykle. <laughs> Bo zwykle na Prime jest mocno.
dokładnie, no każdy chce, żeby był spokój. To, że mamy słownictwo, możemy sobie, jak to mówią, brutalnie pogaduchy zrobić, ale szacunek jakiś musi być.
Dziękuję ci bardzo.
Nie ma sprawy, dziękuję, miłego.